Cześć, tu znów kanał Typerski. Jak zawsze pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Po wczorajszych emocjach związanych z Ligą Mistrzów, dzisiaj przechodzimy do Ligi Europy. Zobaczcie, co dla Was mamy tym razem. Liga Europy zazwyczaj oznacza jedno – dużo goli. I właśnie w tym kierunku dziś zmierzamy. Pierwsze wytypowane przez nas starcie to mecz Glasgow Rangers z Bayerem Leverkusen. Gospodarze tego pojedynku dość niespodziewanie dotarli już do jednej ósmej finału, po drodze eliminując Sporting Braga. trzy dwa u siebie stawiało przed rewanżem w roli faworytów zespół z Portugalii, jednak Rangersi również tam pokazali, że są w formie. Ekipa Stevena Gerrarda gra efektownie i efektywnie, o czym przekonujemy się z każdym kolejnym meczem w Lidze Europy. Ich postawa w lidze wygląda nieco gorzej, ale powód jest jeden. Glasgow Rangers wszystko, co ma najlepszego, rzuca aktualnie na europejskie puchary. Ich rywalem Bayer Leverkusen. Niemiecki zespół strzela ostatnio jak na zawołanie. Cztery gole z Eintrachtem, trzy z Unionem Berlin, jeden z silnym R B Lipsk na wyjeździe. Warto wspomnieć o dwumeczu z F C Porto, w którym zaaplikowali rywalom łącznie pięć goli. Liczymy, że i w starciu z Rangersami będą równie skuteczni. Nasz typ? Obie ekipy strzelą gola. Podobnie myślimy w starciu pomiędzy Wolfsburgiem a Szachtarem Donieck. Obie ekipy w poprzedniej rundzie w dwumeczu zaaplikowały rywalom po pięć goli. Niemiecki zespół pokonał Malmę, Ukraińcy wyeliminowali Benfikę Lizbona. Overowe starcia w wykonaniu tych dwóch drużyn są w Lidze Europy normalnością i liczymy, że również tym razem pokuszą się o wiele goli. Ułatwieniem będzie absencja Tarasa Stepanenki, czołowego obrońcy Szachtara, oraz Kevina Mbabu, który odpowiada za defensywę Wolfsburga. Nasz typ B T T S. Dzięki za oglądanie filmu. Liga Europy przed nami. Zobaczymy, co nam przyniesie wieczór. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał.